Cześć, z tej strony Oskar, witam w kolejnym filmie na retroarchiwizacji. Wiem, że dzisiaj mieliśmy grać w grę cztery na cztery World Trophy na PlayStation, ale tak dużo dzieje się na rynku prasowym, na rynku czasopism, że musiałem nagrać taki film podsumowujący to wszystko, co ostatnio właśnie wyszło albo ma wyjść, ponieważ dzieje się bardzo dużo. Kilka dni temu gruchnęła yy, wieść jak grom z jasnego nieba, że będzie wznowienie pierwszego numeru Secret Service. Kurde! Wydawnictwo Retronix Jerzego Dudka pozyskało prawa do tego kultowego tytułu Secret Service. Niektórzy mówią Secret Service, więc będę używał tej nazwy wymiennie, wymiennie raz tej, raz tej. Będzie wznowienie pierwszego numeru, zremasterowany numer, wszystko odnowione, jakość albumowa i nie będzie to tylko wznowienie, ale będzie też do, dwanaście dodatkowych stron i jest też edycja premium z czarną dodatkową obwolutą. Wszystko teraz tutaj widzicie na ekranie, bo jest też standardowa okładka, wersja classic, ale jest też również edycja premium i właśnie sobie zamówiłem ją. Czekam tylko, jak to przyjdzie, mimo że mam wszystkie numery Secret Service w komplecie. Mam nadzieję, że teraz tutaj to widzicie na ekranie. Pierwszy numer również posiadam, też to specjalnie tutaj przygotowałem, żebyście mogli zobaczyć. Zamówiłem to chociażby po to, żeby przeczytać te dodatkowe dwanaście stron. Będą tam jakieś wynurzenia Pegaza, czyli Waldemara Nowaka. Także czekam na to. Prawdopodobnie niedługo wysyłki w sierpniu ruszą. Z tego, co czytałem na Facebooku Retronix, ogólnie polecam zainteresować się tym tematem, polubić stronę Retronix na Facebooku oraz wejść na sklep w w w kropka retronix kropka e u i można będzie ten numer kupić również na Allegro. Także kurczę, uważam, że to jest wiadomość roku, że Secret Service wraca po dziesięciu latach, bo yy, dziesięć lat temu była ta akcja yy, z reaktywacją, która tam, no może już nie będziemy teraz tego tutaj analizować, bo to już ja też nagrywałem o tym film przy okazji upadku Pixela, że wyszły tylko dwa numery Secret Service tego reaktywowanego i to było takie, można powiedzieć, takie yy, pozostawiało wiele do życzenia to czasopismo. No, dziesięć lat minęło i na szczęście już, no, można powiedzieć, wszystko się tutaj unormowało i będzie wznowienie numeru pierwszego i ekipa z Retronix y, mówi, że jeśli będzie zainteresowanie duże, a z tego co czytałem to jest właśnie pozytywny odbiór, to będą kolejne numery też reaktywowane. Także czekamy na to i trzymamy tutaj kciuki. Kciuki trzymamy tak tutaj, żeby to wyszło. No i co ciekawego dalej, bo to nie tylko to, co warto tutaj odnotować w tym filmie. Wydawnictwo Open Beta ma zamiar wydać kompendium P S X. Trwa obecnie przedsprzedaż.
Na zrzutka kropka p l można tam się dorzucić, kosztuje to tam chyba sto dwadzieścia dziewięć złotych za standardową edycję, tam troszeczkę drożej o wersję z autografami, a jeszcze troszeczkę drożej o dodatkową jeszcze książkę, tam jeszcze druga książka wtedy jest w komplecie, ale już nie związana z PlayStation. Także będzie to gruba książka, gruba kniga, można powiedzieć, pewnie coś takiego grubego, na trzydziestolecie PlayStation. Także warto się tym zainteresować. Jeszcze tego nie zamówiłem, bo na razie właśnie ten Secret Service opłaciłem, zamówiłem, to też jest przedsprzedaż, więc na razie, no, gdy tylko jakaś wolna gotówka u mnie się pojawi, to zamówię tę księgę P S X. Uważam, że to jest też coś ciekawego, jako że jestem fanem PlayStation, pierwszego PlayStation, P S X-a, Szaraka, Playaka i jeszcze parę innych yy, ksywek tej naszej ulubionej konsoli by się znalazło, no to myślę, że warto się to zainteresować. Na pewno to kupię na sto procent to kupię, bo ja, ja chcę to mieć i myślę, że wśród tych wszystkich stron, które tam są, będą różne ciekawe artykuły. No jestem bardzo ciekawy, co tam właśnie właściwie będzie. No, trochę tam rąbka tajemnicy yy, odkryli autorzy i yy, wydawnictwo właśnie Open Beta. Też zachęcam zainteresować się i polubić ich na Facebooku, yy, albo ich stronę internetową przejrzeć i to sobie zamówić, tak? Zobaczyć jeszcze można co inne, co innego oni jeszcze tam wydają, wydali. Także myślę, że tutaj też na ekranie też mogliście zobaczyć teraz właśnie jakieś tam fragmenty stron. To wszystko to, co jest na Facebooku udostępniane, to też tutaj pokazałem. No jestem bardzo ciekawy tej księgi. Co dalej, jeśli chodzi o trzydziestolecie PlayStation, no prawdopodobnie jesienią ma ukazać się specjalny numer P S X Fana. Yy, okładkę też możecie tutaj widzieć teraz na ekranie, ale prawdopodobnie jest to jeszcze robocza okładka i jeszcze prawdopodobnie ona się zmieni. Ale po okładce możecie też zobaczyć tutaj yy, poniekąd zawartość tego numeru. To jest zupełnie nowy numer, tego jeszcze zupełnie nigdy nie było. Numer powstawał właśnie w ostatnim czasie. Yy, też miałem okazję w jakiś tam sposób pomóc przy stworzeniu tego numeru. No i czekamy, aż to wyjdzie, prawdopodobnie wrzesień, październik, może jesień. Zobaczymy, to czas pokaże. I z ciekawych czasopism jeszcze ostatnio kupiłem Super Nintendo Extreme. Yy, co ciekawe, trafił do Empików, więc byłem w Empiku właśnie wczoraj byłem w Empiku, żeby kupić nowy numer P S X Extreme. To jest najnowszy numer, yy, trzysta trzydziesty piąty z okładką Dying Light. Już trzysta trzydziesty piąty, więc zobaczyłem, że w Empiku jest też Super y, Nintendo Extreme. Najładniejsza dla mnie była okładka taka właśnie kolorowa, Super Mario World, którego jeszcze nigdy nie grałem, ale chciałbym właśnie kiedyś jakiś też film z tej gry nagrać. No ja nie mam Super Nintendo i szczerze powiedziawszy jeszcze tego nie przeglądałem. No nie było czasu, bo od razu śpieszyłem się, żeby nagrać wam tutaj film. I zaraz jeszcze parę słów o jednym specjalnym wydaniu P S X Extreme. Ale jeszcze tutaj to, co ostatnio kupiłem, już może o tym filmów nie nagrywam, bo to jest regularny mm, miesięcznik, więc kupuję to regularnie i czytam. Tutaj numer trzysta trzydziesty czwarty, tutaj na przykład fajny artykuł był o Miami Vice. To postaram się na szybko go pokazać. O, mam tutaj, jest. Takie artykuły, dla takich artykułów yy, uważam, że warto to kupić, chociażby też dla takiej szaty graficznej. Fajnie. Więc to kupiłem, to jest numer z lipca. Wcześniej jeszcze miałem tutaj z czerwca i z maja. To też czytane było. No i jeśli chodzi o numery specjalne, wydania specjalne P S X Extreme, to właśnie teraz trwa przedsprzedaż Xbox Extreme. Też mam nadzieję, że tutaj na ekranie teraz będziecie mogli zobaczyć okładki. I jest też y, okładka wydania specjalnego, edycja kolekcjonerska i uważam, że ona jest najlepsza, najładniejsza. I no nawet napisałem takiego posta, yy, komentarz właściwie pod postem na Facebooku, że jeśli ta y, okładka limitowana zostanie przywrócona, to ja to kupię. Natomiast te zwykłe okładki jakoś w ogóle mnie nie przekonują. Ja też jakoś nie jestem fanem Xboxa, więc jakoś nie napalam się na to czasopismo. Nie wiem, dwa razy może na Xboxie grałem, z czego raz to chyba na moim kanale był taki livestream, gdzie sprawdzałem Xboxa Klasika. Yy, ale ludzie się na mnie rzucili. Pokażę wam teraz te komentarze, bo po prostu to jakaś, jaka, jakieś kuriozum. Chodzi o to, że jak była ta edycja limitowana do kupienia, ona nie była jeszcze nakład wyczerpany. Ja mogłem sobie normalnie to zamówić, ale napisałem taki komentarz tam, nawet chyba nie jeden, tylko pod kilkoma postami, że ta wersja limitowana powinna być normalnie dostępna dla ludzi, bo jest ta okładka najładniejsza, a te zwykłe z grami są takie zwyczajne, zwykłe i nie przekonują mnie do kupienia. To ludzie się na mnie rzucili. A pokażę wam to. Zobaczcie, jacy ludzie potrafią być wredni w internecie. Dlatego ja też jestem przeciwny wolności słowa, bo zobaczcie, jacy ludzie są wredni, chamscy. Gdy mają dostęp do internetu, to wylewają swoją złość i no po prostu są wredni. Dlaczego wy jesteście tacy? O. O, tutaj pod tym postem napisałem. Jak przywrócicie okładkę z Xboxem, to kupię. Jeśli nie, to tych zwykłych okładek nie chcę kupować. O, i napisał Ryszczuk. Ojej, to okropne. Chyba pismo upadnie, bo taki youtuber z przyrośniętym ego nie kupi. Świat się skończy. Michał Piekara. YouTuber to za wiele powiedziane. Racja! Trzeba było kupić, gdy jeszcze były dostępne. No to ja mówiłem, że przecież mogłem kupić, tylko uważam, że ludzie powinni mieć dostęp do tego, do tej okładki. O, nawet odpisałem, no. Tu nie chodzi o dostępność, mogłem kupić, bo były wtedy. Uważam tylko, że ta okładka jest najlepsza i powinna być powszechnie dostępna, a nie tylko dla wybranych.
No i tu Piekara odpisuje. To, ne, to oczywisty zabieg, że najładniejsza okładka trafia do serii limitowanych. Gdyby dali brzydką, brzydszą, to nikt by jej nie zamawiał. Raczej nikt specjalnie dla ciebie jej nie przywróci. A to nie specjalnie dla mnie, tylko dla ludzi ja uważam, że powinna być. O, i Michajluk napisał. Nikogo nie obchodzi, co uważasz. No i widzicie, jacy wredni ludzie? I tacy ludzie mają dostęp do internetu. Wredni. Dlaczego ci ludzie tacy są? O. Łukasz Pietrasiak. To wstrząsające. Nagraj o tym film na YouTube. Borys Nieznany. Ilość limitowana to limitowana. Jeśli tak by zrobili, to bym już nie kupił. Łaski nie robisz, Michał Piekara. Nowak Antoni. To nie jest koncert życzeń. Pierdziele, skąd ci ludzie się biorą? Dlaczego są tacy wredni? To są ludzie, którzy mają tą samą pasję? Gry i czasopisma? Dlaczego ci ludzie tacy są? Oj, tutaj napisał jeszcze Jakub Borowski. Róbcie więcej egzemplarzy tych okładek limitowanych. To nie jest jakaś czekolada w czasach późnej komuny, że dostać nie można. Ludzie, kapitalizm podobno taki wspaniały, a czym się to różni? No i zgadzam się tutaj. No to ta okładka powinna być normalnie dostępna. No i na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że taki film z podsumowaniem tego, co ma wyjść w najbliższym czasie wśród czasopism Wam się spodobał, że jakieś tutaj zainteresowanie też wzbudziłem. No jeśli się podobało, to będę bardzo wdzięczny, jeśli dasz łapkę do góry i napiszesz komentarz. Te dwie rzeczy są bardzo ważne i bardzo mnie motywują do nagrywania kolejnych filmów. Także łapka do góry i komentarz. I zachęcam również do zasubskrybowania kanału oraz obejrzenia starszych filmów, których na kanale jest nagranych już ponad dwa tysiące. No i fajnie będzie, jeśli również udostępnisz ten film na Facebooku, żeby twoi znajomi tutaj wpadli i żeby zobaczyli, jakie filmy o retro grach nagrywam. Także na dzisiaj to wszystko. Spotykamy się w sobotę, tak jak obiecywałem już przy gierce. W sobotę o dziewiątej kolejny odcinek. No i niech te lato wraca, bo kurczę, powiem wam, że słabo, słabo. Chciałem gdzieś pojechać nad morze albo na plażę, ale sami widzicie, jaka jest pogoda. Nawet jak jest słońce, no to zachmurzone, że raz wyjdzie, za pięć minut znowu nie ma słońca i co to, to, to lato jest, no kurczę, nawet człowiek opalić się nie można. Nie może, nie? Smutek, smutek. Poczekaj i jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare samochody, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie, Moto Retro Press, na którym pokazuję klasyczne pojazdy takie jak Polonezy, Fiaty sto dwadzieścia pięć P, Maluchy, Syrenki, Żuki i wiele innych P R L-owskich i kultowych aut. Oprócz tego naprawy, remonty i kupowanie Polonezów, których pokazuję na moim kanale najwięcej, w tym także remont mojego Poloneza Caro Plus i Poloneza Borewicza. Ponadto pokazuję relacje z różnego rodzaju imprez, zlotów czy pikników militarnych, wypadki samochodowe, dużo czołgów, pojazdy wojskowe, autobusy, ciężarówki i samochody z filmów, na przykład DeLorean z Powrotu do przyszłości, Lotus Esprit z filmu z Jamesem Bondem, Dodge Monaco z filmu Blues Brothers czy Ford Falcon z Mad Maxa.
Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Moto Retro Press na YouTubie. Po prostu wpisz na YouTubie Moto Retro Press, ratujemy Polonezy.